Siema ludzie, z tej strony Xerexp L. Jestem sam w tym odcinku. Może będę nagrywał z kimś, a może nie. Jakby co, od razu mówię, że troszkę mi klatkuje, więc nie spodziewajcie się, że będę miał nie wiadomo jakie punkty. Proszę o to. Fajnie. Oto zaprezentuję wam broń moją. Usu-, e, projekt, projektor Omega. Tak. A moja druga broń to jest e, Uber Plecodrap, tak. Zwędzony Uber Plecodrap. Tu się chowa, widzicie? Kurde, widzicie? Trochę laguje. Ogółem boję się, że będzie mnie źle słychać albo coś. Wiecie, jak to jest z frapsem i w ogóle. Tu jest, widzieliście go pewnie. Ucieka. He's trying to run away. No, no. Nawet nie wiem, gdzie on jest. O. Chyba go trochę dopadłem. Jak widzicie, mam tyle emotek. Machanie, standardowy sanitariusz, transport. W... Nawet nie wiem co to, ale kupiłem sobie w zestawie. Fajna taka. Wie, e, wiecie co, nie, nie używam jej jak zabijam ludzi, bo jest dro-, e, ten. Bo jest trochę długa. Mi się nie chce. Nie chce mi się tyle czekać. To używam. Pięć tam i po klacie. Dobra. Tutaj widzimy już tanka złego. Ogółem nagrywam, mam szesnaście F P S-ów. Wy tego niestety nie widzicie. Wow, wow, spada do dziesięciu. Masakra. No, trafiłem go i tak. Patrzcie, rozdupczę. No, szkoda, że wysiadł. Wiecie co, ja bardziej będę nagrywał, jak będę miał lepszy komputer, bo teraz to dla mnie po prostu żal nagrywać, nie? Tak mi laguje, że... Ojej. Przed chwilą miałem z pięć F P S-ów, fajnie. Ta gra mi tak dobrze działa na nagrywaniu, że masakra, normalnie, super. Ciekawe, jak fajnie się będzie oglądało takie lagi. Fuck. Fuck, fuck, fucking. Dedaj, chuju. No i widzicie. Pancerny niszczyciel, nie no, ta broń jest tak O P, że masakra. Kolega mi mówił, że ta broń normalnie rozwala czołgi i ludzi, a, lu-, a ludziom odbiera dziewięćdziesiąt H P. Bez przesady, kurwa. Co się leczysz?
Jakby co, to ktoś mu pewnie zaraz do mnie do pokoju wbije. Wtedy będę musiał wyłączyć na chwilę nagrywanie i będzie lekkie cięcie. Bo goście przyjechali. Ja muszę się przywitać. Będzie tak zajebiście. Dobra, jedziemy do nich sobie. <laughs> Nie napiszę tego niestety. Dam, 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 dam. No i Xerxes Matrix. Kurde, zrobi, zrobiłem coś chamskiego, użyłem tonika. No ale jednak walczyłem z czołgiem, więc miałem zezwolenie. Licencja od administratora. Bijesz się z, czo z czołgiem, bierzesz tonika. Szkoda, że ten, że strzelec tutaj nie ma takiego klucza, to może naprawiać innym. To za V P się na przykład kupuje. Nie ma uciekania, skurwielu. Nie, jednak mi uciekł. No nie. Elektroproca, nowa broń. Ogółem ja mieszkam w Anglii, tak powiem, i mam po polsku, bo wiecie co, długo tu nie mieszkam i łatwiej mi jeszcze po polsku. Dobra. Hmm. Ciekawe, gdzie on tutaj jest. On gdzieś tu był. Tędy. O, trafiłem chyba. Trafiłem go. Tak, spadł. To było blisko jak... No nie, wiedziałem, że on tu jest. A wy mi nie wierzyliście. Kto mi nie wierzy, ten, ten już wie, że był w błędzie. Hmm. Nie. Nie, no nie. Destrukcyjny duplex. Dupleksa ktoś miał, fajnie. Nie no, w ogóle w tej grze nazwy broni są takie pro, że masakra. Zaraz, no fajnie, nie no, to są normalnie typo, typowi gracze, gracze serwera. Idę do samolotu, dzień dobry, napierdalaj w mój czołg, wiesz, tak. Pomoże ci to. Zawsze tak Churcha chcę rozwalić, ale mi się nigdy nie udaje. W sensie kogoś tam zdjąć. Kiedyś mi się udawało, jak grałem z kolegą. A na razie, na razie wersji, wersji ze Skype'em nie będzie, ponieważ laguje mi, jak nie jestem na Skype'ie. To co, wiecie co to by było, jakbym był na Skype'ie? E, dwa F P S, dzień dobry, z tej strony XerexP L. Dzisiaj nakręcę wam, jak, jak można pięknie grać w grę, w którym laguje. O, teraz widzieliście pięknie, klatkowało, nie wiem czemu.
Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tej grze i e, czy byście chcieli ze mną pograć i w ogóle, nie? Ale ciota, nie! No nie będę obrażał, nie będę obrażał typa, ale jaki fail. Tak, potrąć mnie jeszcze raz, to może ci się uda. Dzień dobry. O, uciekł. Cool, omega. Omega, B, E, A, M, R. Chyba, chyba tak to o mnie chodzi, ale ciota. Jeny, weź w ogóle. E, cool, omega, B, A, M, R, weź. Aha, cool. Nie, to czekaj. Nie rozgarniam, czy on mówi teraz w przenośni, czy nie. Ej, mam pomysł, z, z TeamSpeaka będę, z TeamSpeaka będę, na TeamSpeaku będę gadał z ludźmi, kolegami, w sensie. Ciekawe, czy kogoś rozpierdolę. Nie, raczej nie. Coraz za takie wyzwiska, ale jestem wkurzony lekko dzisiaj. Jeszcze do szkoły trzeba było iść, a dopiero co dwa tygodnie wolnego były. Wow, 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 nie, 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 co to jest? Eee, gram na dwa... Dobra, e, miałem dwa F... Znowu. Ej, no da fuck, ja się boję tego miejsca, tam miałem F... dwa F P S-y. No nie samolotem! Fajnie, potrącił mnie i mi się prawie nic... No dobra, stało mi się dużo, ale nie zabiło mnie. Jeśli ktoś to rozgarnia, to fajnie. Og- ogółem je, ja teraz jestem w grze Battlefield Heroes, nie, to, to się domyślacie, ale w Battlefield, w Battlefield Heroesie jestem w Warumie. W Warumie, tak, w Warumie. Tak, cheaterzy, czterema punktami, czterema punktami wy-, przegraliśmy i cheaterzy. Patrzcie, widzicie, to jest Warum. Tyle przejęliśmy, to już jest baza główna i ich atakujemy, nie? My jedziemy czołgiem, a oni z piechotą, <laughs> X D. Ogółem mam już brązowy i tutaj mam jedną gwiazdkę. Jak jedną, to najczęściej dostaję ten. Eee, dwadzieścia pięć Valor Points, a jak miałem raz dwie, to dostałem dziesięć. Nie no, ja tego nie rozgarniam. Podobno jak, się dosta-, jak ma się wszystkie tutaj, a tutaj złoto, to się klucze dostaje. Ale nie wiem, jeszcze nigdy klucza nie dostałem. Nie wiem, jak to jest. Oh. Hmm, coraz śpiący jestem. Średni wynik dzienny. trzynaście tysięcy. Wynik bitwy, taki powinienem mieć chyba. Nie wiem, jeszcze tego dokładnie nie rozgarniam. Albo w sensie średni wynik dzienny to może mój, a taki powinienem mieć już. Cholera. Nie, chociaż tam był słabszy. Nie rozgarniam naprawdę.
A jak, a jak byś, jakbyście chcieli, to mnie dodajcie. Jestem komando X, X D jeden dwa trzy, ale nie obiecuję, że was, że was dodam. Już i tak mam dużo fanów. No nie na YouTubie, to ogółem w tej grze. No dobra, po, po tym meczu albo jeszcze w trakcie skończymy. Jej, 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 tank noob. Chyba to jest tank noob. Znaczy, no na pewno. <laughs> Tak, mądry ja, mądry, mądry. Tak, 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 da, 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 da. Nie, dobra, wiecie co? O, też ma tą broń. Właśnie mam Uber plecodrap, tak. Ale wszystko zachowało. Młotem? Nie, po prostu wiecie? Ale taki, taki fajny typek z naszej drugiej napierdacza w nasze samoloty. Em, będę fajny, rozwalę wam samoloty, aha. Myślę, że tak, on myśli, że jest fajny wtedy, nie? Tak, fajny, faj, fajny to on jest wte, wtedy, kiedy jest głupi pewnie. Lag, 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 dobra, już nie. Nie no, wiecie co, nie jest aż tak źle jak na mój, jak na mój komputer. W ogóle mam laptopa, dlatego mi się źle tak nagrywa. Oh yeah! Atak lotniczy, chociaż bez samolotu. Właśnie to jest taki epic. Atak lotniczy bez samolotu. Tram, dram, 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 dram. Dam, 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 dam. O, ja nie przepraszam. Chyba zabiłem go dwa razy. Dzień dobry. Kurde. Jany, wołają mnie. Ej, dobra, nie, dobra, to będzie już koniec odcinka. Dobra, to nara, trzymajcie się.